Zobaczmy, jak zrobić menu e, na stronę. Jest to dosłownie kilka kliknięć i, i wszystko mamy gotowe. W tym celu posłużymy się tutaj gotowym komponentem z Webflow. Idziemy do naszej dodawarki elementów. W sekcji Components mamy tutaj navbar. Klikamy go i już mamy na górze e, jakby gotowe menu. One ma tutaj jakieś takie style nadane przez Webflow. Oczywiście możemy to wszystko pozmieniać. Przykładowo chcemy usunąć ten szary background. Klikamy na background, idziemy tutaj do naszego panelu do stylizowania, do sekcji background i widzimy, że jest tutaj nadany kolor trzy D. Robimy przykładowo z niego biały i już w tej chwili nie mamy backgroundu. Tutaj mamy taki, taką pustą ramkę, to jest oczywiście wrapper, w który możemy wrzucić nasze logo. W tym celu, jeżeli mamy już logo tutaj w projekcie, idziemy do dodawarki zdjęć, przeciągamy logo w tą kratkę, wstawia się. Oczywiście to logo nie było tutaj przygotowane do projektu, więc jest za duże, ale możemy ją bez problemu zmienić w sekcji size. Załóżmy, damy tutaj, nie wiem, osiemdziesiąt pikseli i już widzicie, mamy logo, menu i teraz dzięki temu, że użyliśmy tego gotowego komponentu, mamy od Webflow w prezencie już gotową responsywność. Zobaczcie, jeżeli pójdziemy na tablet, już mamy tutaj hamburger menu, tak samo telefon w portrecie, w widescreenie, w portrecie, wszystko robi się tutaj automatycznie. Oczywiście należy to sobie tutaj wszystko teraz poustawiać, ja nie będę pokazywał, jak to się w tej, w tej chwili robi, do tego będzie inny odcinek. Natomiast tak pracujemy z menu. Chcemy dodać kolejną pozycję, kontrol C, kontrol V, zrobimy tutaj, nie wiem, services. Jeżeli pójdziemy na mobilkę, jeżeli chcecie zobaczyć, jak to menu wygląda, to najprościej albo klikamy po prostu w to menu, przestawiamy tutaj na to trybko i wtedy mamy tutaj guzik do otworzenia menu, albo po prostu dajemy preview i klikamy sobie i widzimy, jaka jest animacja. I teraz Webflow nam tutaj oczywiście nadaje znowu jakiś swój kolor, być może nie będziemy tego chcieli, to już jest, jest wszystko do ustalenia. Natomiast przy mobilnym menu mamy tutaj jeszcze takie podstawowe funkcje do jakby wpłynięcia, jak to menu się zachowuje. Mamy tu w tej chwili, że to jest drop down, czyli menu wy-, wyjeżdża z góry na dół. Możemy zrobić jeszcze override lub over, over left. Zobaczmy na przykład over left. Zobaczcie, o co w tym chodzi. Wtedy menu wyjeżdża nam z lewej strony, więc mamy tutaj to po prostu już wszystko jest gotowe. Nie musimy tutaj nic, nic, że tak powiem, dodatkowo projektować. Mamy to out of the box naprawdę super szybko. Możemy tu jeszcze wpłynąć na typ animacji, też bardzo dużo gotowych setów, czyli możemy osobno ustawić animację na otwo-, otworzeniu menu, osobno na zamknięciu, czas tej animacji. Tutaj jest też ważna opcja. Jeżeli przykładowo nasze menu nie jest zbyt rozbudowane, czyli, e, mamy przykładowo cztery pozycje, to na widoku tabletu niekoniecznie chcemy, żeby już był ten hamburger menu, bo przy tak małej ilości pozycji na tablecie podejrzewam, że też się spokojnie to zmieści. I tutaj zobaczycie w settings, decydujemy, kiedy ma się menu duże przerabiać w to mobilne. Jeżeli będziemy na komputerze i przestawimy, że na komputerze też ma być, jakby na desktopie też ma być menu mobilne, to zobaczcie, że znikło nam w ogóle nasze menu. Jeżeli klikniemy tablet, to wtedy na tablecie dopiero pojawi się to menu.
Natomiast tak jak mówię, przy małym, przy czterech pozycjach na tablecie spokojnie mamy tutaj miejsca, więc możemy obniżyć menu mobilne dopiero na telefon i dopiero zobaczcie, wtedy nam się pojawi menu mobilne. Mamy tutaj taką kontrolę. Być może nawet tutaj weszłoby, no też się jeszcze zmieści, zobaczcie, więc nawet na telefonie w poziomie możemy jeszcze zastosować menu zwykłe, a dopiero na telefonie trzymanym w pionie pojawi się menu mobilne i wtedy one tutaj się otworzy w ten sposób.